Siemanko, z tej strony Kenio, Dying Light. Gramy sobie zadanie niecodzienna rakieta, zabierz przewód paliwowy i rozbitego samolotu bliźniaków. Dobra. Ruszamy. Idziemy, kurde, przewód dorwać, zobaczymy, co z tego będzie. Jakaś rozpierducha nas czeka, czy co? Mała zadymka. Jeszcze kupniemy sobie mapkę przy okazji, żeby dobrze jechać. Czekaj, jesteśmy tutaj, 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 ale kawałeczek trochę mamy. No to pojedziemy prosto cały czas. Dobra, ruszamy. Zobaczymy, co tu dzisiaj się wydarzy. Gra jest, kurde, myślałem, że gra jest łatwa,
Kupić? Niedługo się stąd zwijam.
ale gra naprawdę jest trudna.
Zostało jeszcze tylko kilka minut do zamknięcia.
O kurde, co to było? W porównaniu do tamtej części. Ciężko się gra, naprawdę. Zombie o wiele razy są mocniejsze. O, na przykład ten, Ham 1. Pan Kwas. Aż się, kurde, mnie dorwał. Ło, ktoś wybuchło. A, tu mapka jeszcze raz, bo tutaj, kurde, naprawdę się można szybko zakręcić. Aha, to pojedziemy tędy i się wbijemy chyba na tory. Dobra. A już jeden do nas biegnie. Naprawdę, kurde. Ciężko się, kurde, gra. Czy nam zombiak ucieka, a tu ten taki szybki. A niech se ucieka. Tutaj skoczymy. Ło, i jedziemy teraz tędy, torami. Obok toru. Użyjemy sobie, kurde, apteczki. Przemieszczanie się naprawdę jest trudne, powiem wam. Pniemy jeszcze raz mapkę. Czy mam jechać prosto? A nie. Tutaj musimy skręcić w prawo. Oj kurde, ale skręciliśmy, dobra, dajemy radę, nasza fura daje radę. Kładzik. Dobra, wsteczny, poszedł i jedynka, o, biegnie wypierdziawka. I on jest straszny. I patrzcie, już leci. Jeden ząbek leciał, drugi. Mamy turbo.
Mamy turbo nawet. No najlepiej tego turbo używać, jak te zombie są. O, widzicie? Przyspiecha nieźle ma. Jest tam parę dodatków do tego. O, ale przyżnęli. A tu jeszcze jeden jest ten szybki zombie. A to ten, pan Kwaśniak. Strasznie dużo życia zabiera, ale naprawdę. Tak to są słabi. I się podchodzi, to, o, następna pierdziawka. I już zaraz będą następne zombiaki. W tamtej kurde części, o, leci z lewej strony dwa. Dobra, uciekamy im. Wzrost poziomu kierowcy. O, udało się coś, jakiś poziom zdobyć. Mapę se lukniemy. O, to nie tu miała mapa. A, to zaraz tutaj będziemy już. Po lewej stronie to jest gdzieś. O, dobra, tu sobie wiecie co? To jest pan Kwasiak, to go rozjedziemy. Dobra, leży. Wow, dużo zombie. Wow, już mnie tuko. Dzida. Patrzcie. Idziecie, kurde, patrz, teraz szybko uciekamy na stopek. Bo tylko to nas ratuje przed nimi. Powiem wam naprawdę szczerze. Bo kurde, w walce z nimi na ziemi to trzeba być naprawdę... Potrafią dużo obrażenia zadawać. A tak zawsze możemy... Oj. Widzicie? Dobrze mnie nie zaatakował. Dobra. Ale tu ich przybiegło. Zmienimy se kosę. Dobra, leży. Oj, kurde. O, co mu się stało? Kurde. Ciężko się z nimi naprawdę tłucze. Dobra, wszystkie? Uff, kurde, ciężko było. A daliśmy radę, co? Daliśmy radę tym dupkom dokopać. Ale to jeszcze nie wszystko, to jeszcze może być jakaś rozpierducha jeszcze. Pozbieramy trochę. Dobra, idziemy zobaczyć tego samolotu, czy jakie tu części są. O, tam jest ten wielki cham jeden.
Coś powinno być gdzieś. Jest. Dobra, mamy. Teraz niecodzienna rakieta. Tam się takie zadanko zrobiło. Jeszcze tą karoserię sobie zobaczymy, co to jest. Śruby. Paliwo. Jest, fajnie. <clears throat> Dobra. Tutaj też paliwko jest. Pusty bak. Nie, to wsiadamy. A teraz cicho, gdzie oni są? Mapkę sobie kukniemy. Ojej, ale kawał, co? Jesteśmy tutaj. Przejdziemy tędy i chyba później tutaj pojedziemy przez most. Wsteczny i dajemy czadu. Dobra, i poszedł. Nasza fura dobra jest. Ciągnie, kurde. O, jest pan pierdziawka. I oczywiście. Jakby mogło być inaczej. Bardzo dużo ich jest tutaj, kurde. Bardzo, bardzo dużo. O, następny, patrzcie. Widzicie, kurde, ile ich tutaj? O, biegnie w naszą stronę. Wow, kurde, nie ten, kurde. Wow, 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 kurde. Trochę... I nam daje trochę łupa. O, patrzcie, następny, kurde. Tu jest jeszcze następny. Kurde, patrzcie, ile tych chamów tu jest. Bardzo dużo. O, a tutaj dwa aż są. Nie chciałem w nich wjeżdżać. Tutaj tędy pojedziemy. Kurde, ciężko tu się naprawdę jeździ. Kurde, same drzewa, jak nie, kurde. No i następny tutaj. Ojeny, dawaj, dawaj, kolego. O, biegnie następny zombiak. Kurde, ale tutaj nie ma jak w ogóle jechać tym samochodem. No dawaj, wsteczny, kurde, no co jest? Nie, no i tych zombie tutaj jest. Pełno skrzyń wszędzie, kurde, nastawiają. Ja no nie wierzę, że umarłem. Kurde, przez ogień, ogień nas spalił. Dlatego twierdzę, że ta gra naprawdę jest trudna. Naprawdę jest trudna, nie jest taka łatwa, jak się wydaje. Jest nasza fura teraz. Musimy zlokalizować samochód najpierw.
Cicho, gdzie jest nasz samochód? Tutaj gdzieś jest. A to jakiś tor wyścigowy jest. Jakiś tor wyścigowy tutaj zrobili. No to wygląda. A ja się w ten tor wpieprzyłem. Na pewno daję sobie, że teraz tam dużo zombiaków będzie. No kurde, wiesz, że tutaj tor wyścigowy jest. No samochód jest tutaj. No tych terenów tak zbytnio dobrze nie znam. A nie byłem tutaj chyba. O, jeszcze pan gazownik leci. Nie jest taki trudny, jak się wydaje. Tu gdzieś... A, tu mnie spalił chyba ogień. Dobra, spadamy stąd. To jest naprawdę niebezpiecznie. Patrzcie, ile zombie. Kurde, bardzo dużo. O, ci się z takim wielkim hamem leją. Dobra, nie chcę oberwać. Spojrzymy sobie na mapę jeszcze. Aha, no to tutaj... Tutaj w prawo. Się dobrze chyba nie mylę. Jeszcze raz mapa. Tak, tylko że kurde, to musielibyśmy chyba tędy pojechać. Nie wiem, czy ja tędy przyjadę, bo to jest pełno gór. Już tak błąkać teraz widzę. Tu jest jakaś droga. A, bo oni przy torach. Mieli tą swoją bazę. O, tutaj. Dobra. Chyba zadanie wykonane mi się wydaje. Dobra, hop. Dobra, jesteśmy. A teraz do nich tutaj nie da się. A tu jest. O, są te dwa bliźniaki.
Tego potrzebowaliście, tak?
Dzięki! A teraz przygotuj swój wątły umysł, Crane.
Zaraz poznasz nasz plan.
I mózg ci się zagotuje.
O.
Dobra, chłopaki, mówcie.
Bądź gotów?
Na objawienie.
Zrobiliśmy wagon rakietowy.
Lokorakietę.
Turbopociąg.
Odrzutowy pojazd szynowy.
Mamy 3 miejsca.
Przebijemy się przez barykadę w tunelu.
Na drugą stronę.
I zabieramy cię ze sobą.
O.
Chcecie użyć pociągu. Jako tarana.
Przepraszam.
I jednocześnie siedząc w środku. Serio?
Perfekcyjny plan.
Daj spokój, Fatin. Mówiłem ci, że nie zdoła objąć umysłem naszego geniuszu.
No jasne. Co może pójść nie tak?
Ach, spójrz na nasze dzieło, małpiszonie, i zapłacz, ponieważ nie będziesz miał kolejnej szansy.
<laughs> Jakie teksty.
Tak właśnie, nie będziesz.
Wiem o tym, ponieważ nie macie szans na przeżycie.
Człowieku małej wiary.
I o małym rozumku.
O.
Trzymaj, to narzędzie deszyfrujące. Nam się już nie przyda.
Dzięki lokalizatorowi możesz znaleźć skrzynie, które wyrzucaliśmy z samolotu. A tym ustrojstwem nawet taki tłumok jak ty da radę je otworzyć.
W środku znajdziesz niezbite dowody naszego geniuszu, jeśli zdołasz je pojąć, co jest wątpliwe.
Bywaj, Crane! I pamiętaj, kiedy pada, pod dachem nadal jest sucho.
Bywajcie. To wariaty. I już po misji. Zobaczymy jeszcze jakąś, może jedną misję się uda coś nagrać.
Gotów, Olga?
O!
3, 1.
2.
Jadą.
Zapłon!
Wow! Oh my god. Zobacz, co tam coś się stało? Ale nie
Fatin, Tolga!
Nie ma ich.
Odbiór, wszystko dobrze? Hej! Jezu. Spoczywajcie w pokoju, chłopaki.
Chyba nie żyją. Ale co? Chyba im nie dało się im przeżyć. A taką fajną brykę tu mieli. Dobra, oni coś mi tutaj zostawili. Gdzie to jest coś? No, nie dam, jednak nie. Dobra. Dobra, my jesteśmy tutaj. Zgromadzenie. Trudne. No to jest trudne na pewno. A mapa? Zobaczymy, gdzie to zadanie jest na tej mapie. Ale trzeba dalej im pomagać. Jesteśmy tutaj, tutaj, tu. Weźmy mapa, zadanie jakieś inne sobie. Zbadaj wszystkie miejsca kultu. Dobra, to weźmy te zadanie. Mapa. Ale hektar, co panowie? Najbliżej mamy tutaj. To może pojedziemy torami. Torami będzie bezpiecznie jechać. Po prostu łatwiej mi się wydaje.
Może jakiś most będzie.
Jeśli ktoś mnie słyszy, potrzebuję pomocy, jestem uwięziony na ambonie.
O! To jest taka piszczałka, gdzie jest zajebista broń podobno. Tutaj gdzieś jest. Ale poczekamy sobie. Wow, to jest ten, na tych wariatów, co biegają. Leci gdzieś jeden. Jest tutaj. Dam mu strzała, sprzedam. Dobra, leży. Tutaj drugi biegnie. Ale gdzie oni tam biegną? A oni się tu gdzieś leją. O! Dobra. Leży, czy jeszcze będzie wstawał? No chodź, chodź. O, dostanie z buta. Dobra, leży. Jest tutaj. Dobra, o, tu są takie skrzynie. Tu jest... Dostałem od Tolgi właśnie od nich. Patrzcie, w las. Ten czytnik tej karty i taki specjalny namierzacz. Dobij go. Bo nie mogę tego otworzyć. A tu trzeba szybko... O, otwieraj to, otwieraj to, żeby dopóki te zombiaki nie wejdą. Jest jeden. Dobra, leży. Dobrze, te żołnierze nie... O kurde, kto mnie trafił? Dobra, jeden. Fajnie można ich tak pozałatwiać. Ale nie da się na... O! Ten duży przyszedł. Kurde mole, jak on mnie... Ale mnie złapały. Trzeba uciec jakoś. Duży mnie goni. Ale chciałem tamte papiery tylko ponieść, najwyżej dzidę byśmy zrobili. Może ten duży tutaj nie może wejść. Dobra, leży. Jeszcze jeden. Dobra, leży. No i ten duży tu się toczy. Nie myślę. No gincie w końcu. Kurde, twardzi ci żołnierze są. Dobra, następny. Ej, jak on mnie trafia tutaj? Bez sensu to jest, co? A nie, dobra, to się poddamy. Ja bym go rozwalił, ale nie chcę się z nim, kurde, strzelbą bym go dojechał.
O, ale fuks. Dobra, dzida. Jakąś broń nową mamy nawet. I coś tam jeszcze było. Mapka. Zobaczymy, jakby tu pojechać. To jakaś fabryka jest. Aha, czekaj, tutaj byśmy mogli skręcić. Tutaj, pojedziemy tutaj do tej fabryki. Jakaś żwirownia to jest. Nie podoba mi się tutaj. Ja czuję, że zginę. Ciężko jest przejechać. Jakaś fabryczka jest. Jeszcze tu pierwszy raz w ogóle w tej fabryce jestem. O, żeż ty chamie. Ale te zombiaki są tak wkurzające. No, wyjechaliśmy stąd na szczęście. Mapa. Aha, to teraz... Goni nas ten... Kurde, słup jeszcze. Kurde. No jakby mogło być inaczej, jakiś zombie. O, dobra. Kurde, jest tych zombiaków tyle tutaj. Kurde, nie podjedziemy, ale jaja. Jeszcze ten wybuch, no nie wierzę. Kolejny zombie biegnie. A te zombie dają nieźle popalić, co? Kurde, nie da się biegać. Mapa. Minęliśmy to w ogóle. No jeszcze jedna purchawa biegnie. No czy to jest... Nie coś niesamowitego. Ciągnij, ciągnij tą furą. Wow, wow! No, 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 no. No nie, trzeba... Teraz będzie akcja. Kto przeżyje, to będzie coś niesamowitego.
No naprawiaj tą broń! Bez sensu. I zaraz ginę. No jeszcze apteczki nie mam, super. <laughs> Musimy apteczkę jeszcze sobie zrobić. Ekwipunek. Plan. Jeżeli w ogóle możemy zrobić apteczkę. Może tak być, że nie. No, możemy na szczęście. Gdzieś tu duży jest ten potwór. Dinozaur. Gdzieś kamienie leciały. O, mówiłem? Przy okazji dostałem od niego. Gdzie on jest? Bez sensu, gdzie on jest? Mam zobaczyć to miejsce kultu. Tutaj jest ten koleś, ja nie mogę. Tu już chyba raz byłem. Zaczniemy strzelać. <laughs> Musiałem go stamtąd jakoś wyciągnąć z tej dziury, żeby tutaj przylazł. Może petardy. Weźmy, chyba w ekwipunku mam chyba gdzieś petardy zrobione. Mi się wydaje. Mam. A nie jest taki głupi ten zombie. Powiem wam szczerze. Nie jest taki głupi, na jakiego wygląda. Duży kawał z niego wielkiego chama. Myślałem, że kurde, raz tutaj byłem i wyszedł. No nie da się chyba tutaj wejść. Dobra, tu sobie wskoczymy. O, jest tam. A ja bym mu może strzelił z shotguna.
No dobra, tu powinien być jeden z monolitów. Ale albo się rozleciał, albo coś zepchnęło go do wody.
Aha.
Tutaj pokazuje na dół chyba. Tam gdzieś przede mną jest. Skoczymy tutaj na dół sobie. Ale kurde jajca, co? Tam musiał chyba zejść na dół. Wszystko jest pięknie, tylko później tam jest jakaś wyspa. Tylko później musiał iść na pieszo. No już nie wskoczę? Udało się. No wskocz, kolego. Chyba nie. No i to jest właśnie problem czasami w tych grach. O, tutaj coś się dało. Dobra, jesteśmy. Zaczęło jakoś tam na dół zjechać. O, słyszę zombie. O, no trafił mnie kamieniem cham jeden. Okrutny. Może tędy pojedziemy. O! Tu jest plaża na dół. Musimy też, żebyśmy nie utknęli czasem w wodzie. Już wtedy lipa jest. Żeby gdzieś tu był zombie? Prawdopodobnie tak. Wow, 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 wow. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. No, że zombie nie potrafi pływać, to jest plus. O, jest, jest, zombiak przyszedł. Jeszcze tu musimy coś poszukać tego. Zbadaj wszystkie miejsca kultu. Nic na razie nie widać. Powiem wam. Musimy wypłynąć. Się powietrze powoli kończy. Dalej spadamy na dół. A to nic nie pokazuje zbytnio. Ciężko znaleźć. No to wypłyniemy sobie na powierzchnię. Jeszcze raz zanurkujemy.
Nie ma tego tu nigdzie. No dobra, to najwyżej byśmy to ogarnęli sobie może w następnym odcinku, bo ja tego tu nigdzie widzę, znaleźć nie mogę. Widzę. Gdzie tego tak zbytnio nie mogę. No dobra, to byśmy sobie to ogarnęli w następnym odcinku. Z tej strony mówił Kienio, Dying Light, dodatek, gramy sobie. Na razie, hej, do usłyszenia. Hejka.